Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Trzymaj się.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra, z Diego rozmowa, jakby to powiedzieć, no została już zakończona. Czyli lecimy teraz dalej. I kogoś my tu spotkamy w swojej drodze. Mhm.
Hej, kolego, nowy?
O nie.
<laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Wyjdź, człowieku, i zamknij drzwi, proszę cię, wyjdź.
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą.
Dobra, zresztą mogę go olać.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka?
Aaaa!
<laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Zaraz ci zrobię taką niespodziankę, że... A zresztą, siema Snafi.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Noga ci się pali, koleś. A zresztą nieważne.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Gdzie znajdę te piekielniki?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą. Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
Dobra, wiecie co, moi drodzy, ja sobie tutaj zapiszę. Zobaczę, jak się wszystko nagrywa i zrobię sobie małą przerwę w nagrywaniu.
Zaraz wracam. Siemanko. Yy, moi drodzy, pod yy, drugim odcinkiem z Gothica yy, zadałem wam pytanie, jak jest z nagłośnieniem. Napisaliście mi, że wszystko jest w porządku. Ale zrobiłem później taki jakby test. Poszedłem do lasu bezimiennym i zacząłem tam walczyć z potworami i tak dalej. Okazało się, że dźwięki wydawane przez potwory strasznie zagłuszałyby mój komentarz, tak więc postanowiłem troszkę zwiększyć głośność mojego komentarza. No i to w zasadzie tyle. Dobra.
Dajmy lepiej o czymś innym.
Spadaj!
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
Przesadziłeś, gościu, naprawdę spaduwa. No, teraz się dojadę, gościu. No, nie uciekaj, nie. No, cwaniak uciekł, no. Dobrze, i teraz y, może zagadamy do pana Rączki. Siemano.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Możesz mi pomóc?
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Gościu, trochę chęci, no.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić tak od razu. Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
No, tych umiejętności złodziejskich może się później nauczę. Póki co nie.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
To zależy. Jeśli udowodnisz, że nauczyłeś się czegoś w złodziejskim fachu, uznam, że będzie z ciebie jakiś pożytek.
Jak mam to niby zrobić?
Wyucz się którejś ze złodziejskich umiejętności. Naucz się skradać niepostrzeżenie, okradać ludzi albo otwierać zamki. Wtedy będziesz mógł liczyć na mój głos.
Okejka. No to lecimy do kolejnego kolesia, jakim jest. On się chyba nazywa Fletcher. Tak, Fletcher. Siemano.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Czyżby? A gdzie jesteś?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Thorus kazał mi mieć oko na wszystko.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami. A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Chodzi o Neka.
Tak?
Żadnych wieści.
Informuj mnie na bieżąco.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobrze. Yy, chciałem wam jeszcze powiedzieć, moi drodzy, że ten odcinek i chyba jeszcze cały następny yy, spędzę na właśnie takich dialogach.
Przepuść mnie.
I ktoś mi pisał, żebym przewijał te dialogi, ale nie mam zamiaru tego robić, ponieważ Gothic bez dialogów to traci no chyba trzy czwarte swojego klimatu.
Ludzie zawsze gadają.
Tak więc, no jak już wspominałem chyba w pierwszym odcinku i też w drugim, że trzeba nałapać questów, trzeba po prostu, no, mieć z głowy te dialogi i już. One i tak są fajne, więc mi to tam nie przeszkadza, mam nadzieję, że wam też.
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
Od razu dostaję mieszkanie?
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Ach, te gesty gothicowe.
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za niefortunę.
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata, chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę. Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne. Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi, tylko strażnicy mogą takie nosić.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
No to super.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez. W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
Dlaczego mi nie zniknęła ta opcja ze starym obozem? Coś jeszcze jest do obgadania?
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz po...
Nie, no to już słyszeliśmy. Nie, nie, to już chyba było wszystko opowiedziane. To sorki. Teraz o obozie sekty nam powiedz.
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
O to zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
I tutaj ten kopacz nas wprowadza w lekki błąd, ponieważ do obozu na bagnie no nie jest najłatwiej się dostać. Najłatwiej jest dostać się właśnie tutaj do starego obozu. Ale to tak nawiasem. Dobra, jest coś kolejne do pogadania?
W tej historii.
Huno. Siema.
Ludzie zawsze
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań. I lepiej, żeby nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
To zależy. Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut. Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo. Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
Dlaczego? Czyżby świstak za mało ci zapłacił?
Nie, wręcz przeciwnie. Za swój ostatni miecz dał mi sto pięćdziesiąt bryłek rudy. Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberia, a to oczywiście kosztuje. Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.
Oj tam, oj tam.
Jak stoisz z pracą, kowalu?
A co cię to obchodzi?
Być może mam dla ciebie zamówienie.
Czyżby? A cóż takiego, jeśli wolno spytać?
Jeszcze się zastanowię.
Wróć, jak naprawdę będziesz czegoś potrzebował. Póki co nie zawracaj mi głowy.
No już tak się nie bulwersuj, panie.
Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Tylko nie wyobrażaj sobie, że tak łatwo jest wykuć solidny miecz.
Co powinienem zrobić?
Pewnie masz rację.
Dobra, weź stal i rozgrzej ją nad ogniem. Potem rozbij ją na kowadle. Jak skończysz, włóż rozgrzane ostrze do wody, żeby je zahartować.
Pewnie masz rację.
Na koniec trzeba je jeszcze naostrzyć na kamieniu szlifierskim.
Rozumiem.
Oczywiście do tego wszystkiego potrzeba odpowiedniego wyposażenia. Mógłbym ci je sprzedać, jeśli chcesz.
O, i to jest pierwsza osoba, z którą możemy pohandlować.
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
I tak wygląda mniej więcej handel w Gothicu.
Od razu wiedziałem, że będą.
Tylko on tutaj ma strasznie drogie rzeczy. Póki co żadna z nich się nie przyda. Tak więc lecimy dalej. Co tam jest, tu, co tutaj się znajduje ciekawego?
Tej paplaniny.
No, jak sami, moi drodzy, widzicie, no te pierwsze odcinki nie są specjalnie przepełnione akcją, czy takim jakimś tam specjalnie, e, specjalnie wygórowanym wątkiem fabularnym, ale uwierzcie mi, w miarę, w miarę następnych odcinków to się wszystko będzie zmieniać, to wszystko będzie nabierało rumieńców.
Od razu wiedziałem.
Zresztą co ja wam to tłumaczę, pewnie wszyscy, albo przynajmniej zdecydowana większość z was gra już w Gothica, więc e, wiecie, co się będzie działo dalej. I tutaj mamy Skatiego. Siema.
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się najlepiej. Dlaczego pozwalacie obcym walczyć na waszej arenie?
To proste. Raz w tygodniu organizujemy walki, a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z nowego obozu dostają po głowie. Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów, a to dobrze wpływa na interes. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale w tych trudnych czasach żaden pieniądz nie śmierdzi.
Chciałbym obstawić walkę.
Przecież teraz nikt nie walczy. Najbliższa walka odbędzie się dopiero za kilka dni. Będzie ogłoszenie.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Oj, póki co nie ma tyle pieniędzy na twoje usługi. No dobra, to może zagadajmy z tymi zawodnikami. Gorhanis. Hans czy Hanis?
Co tu robisz?
Ja walczę ku chwale wielkiego śniącego.
Hanis.
Walczysz na arenie?
Zostałem wybrany przez moich mistrzów, by bronić na arenie honoru obozu na bagnie. Przyświeca mi więc wyższy cel. Walczę, by pokazać niewiernym, jak wielka jest potęga śniącego.
Kim jest Śniący?
W naszym obozie znajdziesz świętych mężów, którzy odpowiedzą ci na to pytanie znacznie lepiej niż ja. Powiem ci tylko tyle. Śniący będzie naszym zbawicielem. Przyprowadził nas tutaj i z jego pomocą uda się nam stąd wydostać.
Chcesz przez to powiedzieć, że czekacie, aż wasz Bóg zwróci wam wolność?
Tak, nasze oczekiwanie wkrótce dobiegnie końca. W tej chwili przygotowujemy się do rytuału wielkiego przyzwania.
Mógłbyś opisać mi drogę do waszego obozu?
W starym obozie znajdziesz kilku nowicjuszy bractwa, którzy chętnie wskażą ci drogę do obozu na bagnie. Znajdź któregoś z nich i porozmawiaj z nim.
Na czym polega rytuał, który planujecie?
Nasi prorocy przewidzieli, że wspólne przywołanie śniącego jest jedyną drogą do odzyskania wolności. Jeśli chcesz się jeszcze czegoś dowiedzieć, powinieneś udać się do naszego obozu.
Dobra, teraz zagadajmy może z Karimem.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
Dobrze, póki co go nie wyzwę na pojedynek, bo i tak nie mam na niego polotu. No to zagadajmy z Kirgo.
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym zbyt długo, ale wygrałem już swoją pierwszą walkę.
No póki co też go nie wyzwę na pojedynek, bo no też jest na, dla mnie jak na razie za silny. Tutaj skorzystałem z okazji, się prześpię, bo zrobiło się ciemno. Przy okazji sobie pod, y, regeneruję hapsa. I w sumie jestem już blisko, to tutaj znajdują się chrząszcze, które są potrzebne do y, potrawki snafa, więc może je zabiję. Tylko czy to mi się uda? Bo jak sami widzicie, no nie jest łatwo zabić chrząszcze, no. Bez i... No nie, no litości. No, Bezi, ty byś mógł po prostu nadepnąć tego chrząszcza i byś miał to z głowy, ale ty nie chcesz pomyśleć po prostu, no. Hmm. Nie, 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 może zabiję. Spróbuję zabić je z pięści, może... Może jakoś się uda, no na początku gry mi się udało, to teraz może też jakoś pójdzie. Tylko one są przy tej kurczę ściance i jest lipa. No Bezi.
Może ten skokiem kung fu? Nie wiem. No Bezi, no. Jejku. Skok kung fu, dawaj. Chodź. Nie, jednak nie. No to lipa. Przydałby mi się łuk. Ale łuku nie mam. Aj, no nie będę tutaj tracił pół odcinka na zabicie chrząszczy. No. Nie no, Bezi, no nie. Jakby tak bił Rocky Balboa, to by dostało bęcki w każdej walce. Może... Hmm. Mieczem, no raczej nie, no nie. Nie. Hmm. Czym by je tu zabić, no? No to jest niemożliwe. Jejku, no. Może bronią dwuręczną, kilofem spróbuję. Dam radę? No. Dawaj, Beziu, no. No proszę cię, Bezi, bądź człowiekiem. Oh, spokojnie, spokojnie. Słońce żółte, trawa zielona. Bezi, przeskocz to. No. Nie, no to nie ma sensu. No, zawsze udawało mi się zabić, ale oczywiście gdy nagrywam, to nie. Oleję to póki co. Bo pff, i tak mi się zaraz kończy czas odcinka z tego co widzę. No nie, no, no nie da się. No tyle czasu odcinka stracić, ale przynajmniej już wiem jak zatytułować odcinek. Coś będzie z chrząszczem na pewno. Dobra. No to lecimy dalej. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!